Hej, witam wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. Dzisiejszy podcast będzie recenzją pierwszych trzech odcinków dokumentu Meghan i Harry'ego, który miał swoją premierę na Netflix kilka dni temu. Pierwszy odcinek opowiada o tym, co robiła Meghan, zanim poznała Harry'ego, o ich początkach w związku i o tym, jak sobie radzili z ukrywaniem relacji. Drugi odcinek dotyczył głównie ich zmagań z prasą i paparazzi oraz problemem rasizmu, a trzeci o trudnościach związanymi z życiem w rodzinie królewskiej oraz o dramach rodzinnych Meghan. Całość trwa około trzy godziny i jest to część pierwsza dokumentu. Część druga wyjdzie natomiast piętnastego grudnia, którą również zrecenzuję. Podcast podzielę na kilka działów, tak żeby się nie pogubić i nie zgubić żadnego wątku, a jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś na temat kłamstw wypowiedzianych w dokumencie, to polecam wysłuchać do końca. Ogólne wrażenie. Szczerze mówiąc, o dziwo ten dokument podobał mi się bardziej niż My Mind and Me, bo ładnie podzielili go chronologicznie, dokładnie opowiedzieli o zdarzeniach na przestrzeni kilku lat. Dokument przynajmniej tworzy spójną całość i porusza kilka różnych kwestii. Nie jest tak jak w dokumencie Seleny, który był nagrywany przez sześć lat, a poruszył w sumie tylko i wyłącznie jeden, jedyny wątek. I gdyby nie fakt, że Harry i Meghan kłamią w tym dokumencie i oczerniają rodzinę królewską dla pieniędzy, to nawet mogłabym to kupić, chociaż nie jest to jakiś mega szałowy dokument. Były wstawki z ważniejszych wydarzeń, trochę mniej udane, ale równie efektowne wstawki od papsów, do których później wrócimy, wstawki z rodziną królewską oraz te z Dianą, no i nie mogło zabraknąć również prywatnych selfie Meghan i Harry'ego, co sprawiało wrażenie, że ci, którzy kupują ich narrację, mogli ich bardziej polubić i poczuć, że są tacy jak oni, tacy normalni. Opinia na temat Harry'ego. Przez cały dokument dawały znać o sobie moje dwie różne opinie na temat Meghan i Harry'ego. Harry nawet daje się lubić, wypowiada się z sensem, ma faktycznie duże pojęcie na temat zasad panujących w rodzinie królewskiej, przez co nawet ciekawie się go słuchało i potrafi żartować sam z siebie, jak wtedy, kiedy rzucił żartem, wszyscy byli w szoku, że rudy taki jak ja potrafi znaleźć sobie taką laskę. Trzeba też przyznać, że sporo w życiu przeżył, bo w końcu musiał poradzić sobie ze śmiercią matki w wieku dwunastu lat, co nie jest łatwe i zostawia traumę na całe życie. Po Harrym doskonale widać tę traumę i fakt, że do tej pory się z tym nie pogodził.
Ale z drugiej strony jest też William, który tak samo przeżył śmierć matki w młodym wieku, a jednak brat nie szczędzi mu stresów i wylewania pomyj w dokumencie. Zdecydowanie nie podoba mi się fakt, że Harry zwyczajnie zbija kasę na oczernianiu swojej rodziny, która jaka by nie była, to jednak jest rodzina i konflikty możesz załatwić prywatnie, niekoniecznie musisz latać ze wszystkim do prasy. I w sumie wcale się nie dziwię, że paparazzi sami zaczynają się czepiać i pytać o to, jak to jest sprzedawać rodzinę dla pieniędzy. Dokument otwierają słowami, że to ich historia, którą chcą opowiedzieć. Ale jaką historię? Jakby wiemy, że odeszli z rodziny królewskiej, bo nie odpowiadały im panujące tam zasady i żyją sobie życiem, którego jak twierdzą chcieli, czyli takim prywatnym. Po co tysięczny raz mówić o czymś, co powiedzieli już w wywiadzie dla Opry? Tym bardziej, że z tych trzech odcinków nie dowiadujemy się niczego nowego poza tym, co już wiedzieliśmy. Zwyczajnie wyciskają cytrynę, póki można na niej zarobić. I okej, skoro ma żal do rodziny królewskiej, mogę to zrozumieć, ale żeby zbijać kasę i wybijać się na mówieniu o swojej zmarłej mamie, już nie bardzo. Rozumiem też, kiedy Harry opowiada o trudnościach w dorastaniu na oczach wszystkich, ale wiecie, to jest cena, jaką musi zapłacić za bycie w tej rodzinie, za bycie kimś znanym. Może chcieć też prywatnego życia bez fleszy, ale to, co robi, czyli udzielanie wywiadów, pisanie książek, wydawanie dokumentów i odpowiadanie na artykuły w prasie, to coś odwrotnego od prywatności. Opinia na temat Meghan. Tak jak powiedziałam wcześniej, o ile mogę sympatyzować z Harrym w pewnych kwestiach, tak Meghan kompletnie nie daje się lubić. Przez cały dokument w oczy rzucają mi się jedynie te jej nieszczere uśmiechy, wyśmiewanie rodziny królewskiej, zgrywanie ofiary, zbyt mocne staranie się, żeby wyjść na normalną, przyziemną i skromną. Albo śmieszną. Dokładnie taką rolę przybrała Meghan. Jak zestawicie sobie wszystkie powiedziane przez nią kłamstwa i te sztuczne zachowania, to tworzy wam wizerunek zakłamanej Meghan, która próbuje udawać kogoś, kim nie jest. Mam wrażenie, że wszystkie trzy odcinki mają na celu wybielenie Meghan, pokazanie, jaka jest dobra i kochana, bo rzuciła swoje super luźne życie dla Harry'ego i usilnie porównuje się ją do Diany, gdzie obie totalnie się różnią. Meghan obchodzi tylko i wyłącznie atencja, promocja i kasa. Diana faktycznie była dobrą osobą, która nie była dobrze traktowana przez rodzinę królewską i to zdecydowanie je różni. Meghan próbuje przedstawiać się jako tą z największą presją, bo ludzie początkowo myśleli, że to ona jest powiewem świeżości w rodzinie i drugą Dianą, jako ta, która jest najbardziej prześladowana przez paparazzi i media i jako tą, która, nad którą znęcała się rodzina.
I fakt, może ludzie myśleli, że jest powiewem świeżości, dopóki nie zauważyli, jaka jest naprawdę, no ale przykro, sama zgotowała sobie taki los. Jednym słowem, no druga Diana. Ona doskonale wie, jak zmanipulować Harrym, który ma traumę po śmierci matki i który traktował ją jak wzór. Sama robi wszystko, żeby w jego oczach była drugą Dianą i to samo próbuje przelać na ludzi, ale oni nie są głupi i zaślepieni, jej kłamstwa co rusz wychodzą na jaw. Przez cały dokument Meghan jest jak, wiecie, patrzcie na mnie, jestem taka kochana, bo odwiedzam starą szkołę i stary dom. I jestem taka naturalna i normalna. Patrzcie na mnie, zawsze byłam tą mądrą, a nie ładną. Patrzcie na mnie, byłam małą aktywistką. Patrzcie na mnie, jestem taka biedna, a moja rodzina i rodzina mojego męża żeruje na mojej dobroci. Zauważyłam też, że w dokumencie poza Meghan i Harrym wypowiada się o wiele więcej osób w kręgu Meghan niż Harry'ego. Od Harry'ego jest może jeden kolega i kilka osób pracujących dla rodziny, a jeśli chodzi o Meghan, to jest jej mama, kuzynka, przyjaciółki, koleżanki z branży i tak dalej. Nic dziwnego, bo wiadomo, że strona Meghan będzie chciała brać udział w tym cyrku. Strona Harry'ego umywa ręce, na czym w sumie dobrze wychodzą, nie komentując i nie mieszając się w sprawę, bo sądząc po komentarzach i informacjach, jakie wychodzą na temat Harry'ego i Meghan, sami sprezentowali sobie gwóźdź do trumny. Bo jak to mówią recenzje, poziom skoncentrowania się przez Harry'ego i Meghan na sobie i ich nieustanne przedstawianie siebie jako ofiary czynią ten serial trudnym do oglądania bez poczucia znużenia i zażenowania. Lepiej bym tego nie ujęła. By the way, zauważyliście, że jest taki schemat, który pojawia się dokładnie w każdym dokumencie celebryty. Punkt pierwszy, opowiadanie o tym, że pochodzi się z biednej rodziny. Punkt drugi, wyjazd do starej szkoły i starego domu, żeby pokazać Wam, jacy są przyziemni i normalni. Punkt trzeci, opowiadanie o tym, jak media i paparazzi ich nękają i jak sława ich niszczy, ale oni są dobrymi osobami. Punkt czwarty, robienie z siebie ofiary systemu. Autentycznie wszystkie te punkty mogą pasować do każdego dokumentu celebryckiego. Kłamstwa oraz słabe strony dokumentu. Tak jak na samym początku Wam zapowiadałam, jeszcze przed premierą, nastawiałam się na granie ofiar i pokazywanie prywatności, żeby wzbudzić sympatię i dokładnie to dostałam. I żeby nie było zaraz, że jestem z góry uprzedzona, to nie jest tylko moja opinia, co zaznaczyłam Wam wcześniej. Ciekawostki, jakie udało mi się wychwycić i sprzeczności. Meghan w dokumencie, jak na kogoś, kto twierdzi i lubi prywatność, bardzo często mówi o tym, że lubi przebywać na planie, wspomina swoją karierę aktorską, projekty, w jakich, w jakich brała udział.
Wiecie, wyobraźcie sobie mówić o tym, że lubi się być prywatną osobą w cieniu, a tym samym mówić w dokumencie co kilka minut, że już jako dziecko lubiła grać, przebywać na planie, plus pokazuje się w koszulce z napisem Hollywood. Jej przyjaciółki mówią, że Meghan jest na planie taka naturalna i granie przychodzi jej z taką łatwością, że cała obsada ją lubi. Co ciekawe, bo z tego co wiemy, to nikt za nią nie przepadał i ogólnie w świecie Hollywood nie jest darzona sympatią, co widać nawet po tym, że sławne osoby nie chcą z nią współpracować. By the way, ciekawe ile im zapłaciła za te pochlebstwa. Dobra, żartowałam. Wszystko to mówi jedynie tyle, że Meghan tym dokumentem otwiera sobie drzwi do świata Hollywood, w razie gdyby plan zbijania kasy na oczernianiu rodziny już nie wypalał. Przez cały dokument, nawet jak dostajemy kogoś, kto mówi, że ma źle, za moment dostajemy Meghan, która płacze, że ma sto razy gorzej. Kiedy jej mama mówi, że spotykała się z ras- rasistowskimi komentarzami, co jest przykre, yy, ze strony prasy, Meghan wpada i mówi, no tak, ale ja miałam gorzej, bo ja byłam mieszanej rasy. Swoją drogą jej mama jest tam chyba tylko po to, żeby wzbudzić litość widzów przez problem rasizmu, bo nic poza tym tematem nie wnosi. Nawet kiedy Harry był nękany przez prasę i papsy, wchodzi Meghan i mówi, ale ja to w ogóle miałam najgorzej, bo oni mnie najbardziej kochają. Albo jak Harry mówi, że nie pasował do rodziny i czuł, że coś jest nie tak, wchodzi Meghan i mówi, ale mnie to oni już w ogóle nie szanowali, bo ja byłam inna. Harry i Meghan w pierwszym odcinku mówią o tym, że bardzo długo musieli się ukrywać, że chodzili na imprezy i latali sobie prywatnymi samolotami, tak żeby nikt o tym nie wiedział. Więc jakim cudem przez cały początek waszego związku dawaliście radę przemieszczać się z miasta do miasta, z państwa do państwa i chodziliście na publiczne imprezy niezauważeni przez paparazzi? Nawet jeśli chodziło o księcia i celebrytkę Hollywood, a teraz nagle nie potraficie się ukryć i wszystko wylewa się do mediów. Jest też wstawka z artykułem, w którym media pisały, że Harry może spotykać się z Meghan, bo noszą takie same bransoletki. Co ciekawe, w sumie mam wrażenie, że Meghan specjalnie sama kupiła te bransoletki, tylko po to, żeby media podłapały, że chodzą razem. Tak samo jak celowo do zdjęć na mieście założyła naszyjniki z literkami M i H. Są też wstawki, gdzie Meghan zrywa kwiaty, chodzi po ogrodzie, karmi kury czy tam inne zwierzątka, żeby pokazać, jaka ona jest normalna i jak chce normalnie żyć, a tymczasem promuje i wypuszcza setny produkt opierający się na oczernianiu rodziny. Nie rozumiem, masz życie, którego chciałaś, a i tak z niego nie korzystasz i pchasz się do życia na świetniku.
Pamiętacie, jak Meghan i Harry płakali, że chcą prywatności i bezpieczeństwa dla swoich dzieci? No to w dokumencie tego nie znajdziecie, bo jest masa prywatnych ujęć z dziećmi. Albo jak mówili, że chcą żyć prywatnie, a sami w czasie rzeczywistym przez kilka lat nagrywali swoje życie i perypetie na potrzeby tego dokumentu, który sami sobie wymyślili. Fun fact, Harry rzucił tekstem: to niesamowite, do czego ludzie potrafią się posunąć dla pieniędzy. No zupełnie jakby mówił o sobie i swojej żonie. Śmieszny jest też moment, w którym Meghan wręcz bezczelnie naśmiewa się z tego, jak musiała się pokłonić przed królową i parodiuje ten moment, a Harry patrzy na nią z miną: Boże, z kim ja wziąłem ślub. Prawdę mówiąc, Meghan kwestia z pokłonem by się podobała, gdyby to jej ktoś się kłaniał, ale że ona musiała pokłonić się komuś, no to ucierpiało jego i trzeba było to skomentować negatywnie. Tak samo nie miałaby nic do zasad panujących w rodzinie królewskiej i mogłaby to znieść, ale że jej mąż nie jest w kolejce do tronu, to woli stanąć po drugiej stronie barykady, bo wie, że i tak nic na tym nie ugra. Meghan w dokumencie opowiada też o tym, jak rodzina ją miło przyjęła, jak rozmawiała sobie, zdaje się, że z Filipem, który podobno nie słyszał, co Meghan mówiła, bo miał problem ze słuchem. Jego szczęście, że nie musiał tego słuchać. Ale czy to nie Meghan przypadkiem u Opry opowiadała o tym, że rodzina jej nienawidziła? Że wytykali ją palcami i traktowali ją jak odmieńca? Bo właściwie to co w takim razie jest prawdą, bo już zaczynam się gubić. Harry opowiada o największym błędzie w swoim życiu, kiedy założył nazistowski strój ze swastyką, po czym widzimy go zapoznającego się z historią Holokaustu. Nie mówię, że Harry rzeczywiście nie żałował tego, co wtedy zrobił, ale strasznie przypomina mi to P R-owe zagrywki gwiazd. Wiecie, jak celebryta, dajmy na to, zwyzywa psy, a chwilę później jest widziany w schronisku jako działacz charytatywny i pozuje z pieskami. Albo jak wyjdzie na jaw jakaś rasistowska przeszłość, to za chwilę współpracuje z osobami czarnoskórymi, żeby pokazać, że jest tolerancyjny. Stara jak świat zagrywka. I wiecie, Harry tutaj wyraźnie powiedział, że on chciał naprawić swój błąd, dlatego działał tak, a nie inaczej i okej, mogło tak być, ale chciałam to dodać tak, żebyście wiedzieli. W dokumencie jest też poruszona kwestia sporów w rodzinie Meghan, głównie z ojcem, który sprzedawał o niej informacje do mediów, no i te z siostrą, która demaskowała Meghan jako tą zakłamaną, szukającą atencji, no i w sumie dużo się nie pomyliła. Tam przedstawili to tak, jakby rodzina żerowała na niej, skoro jest już sławną księżną, ale może jest też drugie dno tej całej sprawy, na przykład to, że Meghan wcale nie jest taka milutka za zamkniętymi drzwiami, a rodzina dobrze ją zna. Nie twierdzę, że to, co robił jej ojciec, jest okej, ale tak czy inaczej nie wszystko jest takie czarno-białe. Harry w pewnym momencie mówi że też, że był w szoku, że taka kobieta jak ona chciała z nim być, jeździć z nim na wycieczki. No faktycznie, jakby nie był księciem z najbardziej znanej rodziny na świecie, z ogromną gotówką na koncie, No wiecie, biedna matka Teresa Meghan, dobrze, że zlitowała się nad przeciętnym Harrym. Dostajemy też dużo wstawek z uroczymi selfie Meghan i Harry'ego, to jak mówią do siebie M and H, co po czasie zaczyna być cringe'owe i wkurzające i mówią o sobie, jak to są dla siebie bratnimi duszami i że od razu poczuli, że to miłość na całe życie. Co ciekawe, bo ostatnio w mediach pojawiły się informacje o rzekomej separacji, które nie były prawdą, ale za zamkniętymi drzwiami coś w tą stronę się szykuje i ciekawa jestem, jak potem to rozegrają, bo te wstawki z dokumentu nie zestarzeją się najlepiej, jak kiedyś faktycznie się rozejdą. Harry daje Meghan również radę, którą sam dostał od rodziny królewskiej, żeby nie reagować na zaczepki prasy i paparazzi i nie wchodzić w dyskusję. Może gdyby sami siebie posłuchali, to byliby trochę bardziej lubiani. Największe niespójności i kłamstwa w dokumencie. Po pierwsze, jak już wiecie, wstawki z paparazzi prześladującymi Meghan i Harry to oszustwo. Jedno zdjęcie, gdzie paparazzi robią rzekomo im zdjęcia, jest z premiery Harry'ego Pottera, na której ich nie było i podczas której w ogóle się nie znali. A drugie dotyczy Michaela Cohena, więc wyobraźcie sobie, jak zdesperowani oni są, żeby wrzucać zdjęcia z internetu z prześladowań innych osób, jak gdyby to oni byli prześladowani. Sam Netflix zabrał głos w tej sprawie i powiedzieli, że to nie miało być takie dosłowne i tym sami sobie strzelili w kolano, bo wiecie, skoro robisz dokument o czymś, co miało miejsce i o oczywistych, o faktycznych osobach, to wiadomo jest to, że ma być on dosłowny i ma opierać się na faktach. Chodzą również plotki, że dom, w którym Harry i Meghan nagrali dokument, nie jest ich, wynajęli go, bo bardziej pasował do estetyki dokumentu. Meghan i Harry przyznali się również, że ich wywiad po zaręczynach był sztuczny i miał wyuczone kwestie, bo tak im kazali. Tak samo jak Meghan w jednym wywiadzie z dwa tysiące trzynastego roku mówi, że francuskiego uczyła się przez sześć lat w szkole, po czym w wywiadzie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mówi, że francuskiego uczyła się przez cztery lata w szkole. Wiecie, żeby kłamać, trzeba mieć też dobrą pamięć. A skoro kłamali w takich kwestiach, to jakie mamy powody, żeby wierzyć w to, co przedstawili w dokumencie? Harry mówi również, że dla swoich dzieci chce takiego dzieciństwa, jakie on sam miał, bo dobrze je wspomina. Za to wcześniej mówił, że nie dogaduje się z ojcem, że z dzieciństwa pamięta paparazzi, prześladowanie mediów i traumę ze śmierci mamy oraz rozwód rodziców. W dokumencie jest też moment, w którym spacerują z dzieckiem, z tym, że prowadzą pusty wózek, a dziecka nie ma w środku i powiecie może, że to na potrzeby prywatności, ale tak jak wspomniałam, ujęć dzieci jest tam bardzo dużo.
Pierwszy odcinek to typowy ruch P R-owy, poprawiający wizerunek. Meghan zgrywa się, że nie wie, kim jest Harry i rodzina królewska, tak jakby jej marzeniem wcale nie było zostanie księżniczką, jak już mówiła, i jakby nie miała w swoim domu książki o Dianie, i jakby wszyscy jej znajomi i rodzina nie mówili, że miała obsesję na punkcie księżnej Diany. Tak jak powiedziałam wcześniej, Meghan jest przedstawiona jako ta, która poświęciła swoje życie dla Harry'ego, za co Harry jest jej dozgonnie wdzięczny, ale tak naprawdę co ona poświęciła? Prywatność? Przecież była już znana. Karierę? Była aktorką klasy Z, mało znaną i grała w jednej większej produkcji, gdzie sama przyznała, że kiedy spotykali się po kryjomu, Harry nie miał dla niej czasu, więc to ona latała do niego, co jedynie utwierdza nas w przekonaniu, że nie miała zbyt wielu propozycji filmowych. Przez cały dokument, kiedy widzimy ich prywatne zdjęcia i filmiki, dziewięćdziesiąt procent czasu to Meghan nagrywa Harry'ego, żeby mieć tak super prywatne życie, chociaż jak oboje twierdzą, nie lubią kamer i chcą cieszyć się chwilą. W dokumencie Meghan jest przedstawiona jako singielka, dla której znajomi szukali randki w ciemno, ale jak dobrze wiemy, Meghan zdradziła swojego partnera z Harrym, bo kiedy zaczęła spotykać się z księciem, dalej mieszkała z Corym. Początkowo Meghan i Harry sprzedali historyjkę o pierwszym spotkaniu na randce w ciemno, która trwała trzy godziny. W dokumencie natomiast mówią, że pierwszy raz Harry zobaczył Meghan na Snapchacie z filtrem pieska, bo przecież Meghan jest taka śmieszna i normalna. I pisali ze sobą maile, po czym ona wystalkowała go na Instagramie i spodobały jej się jego zdjęcia. To niby co jest prawdą. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą część dokumentu Harry'ego i Meghan. I widzimy się przy omówieniu części drugiej, w którym dodam trochę więcej do recenzji.